Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w Punch Club. The Dark Fist nawet jest. Nie wiem, czy to jest D L C, czy, czy nie, czy ja kupowałem sobie z D L C, czy kupiłem, czy kupiłem sobie bez, ale chyba kupiłem sobie z D L C. Głośno ta muzyka gra. Chyba sobie ustawię na, yy, na mniejszą muzykę. O, to jest gites. Co, co, gramy sobie. Super łatwy, no normalny sobie zróbmy. Zróbmy B tu. No. Gra jest po polsku. Pewnego dnia przeróżni się. Macie nieograniczony potencjał. Dbajcie o swoje medaliony, pomogą wam zgłębić nasze... Za szybko to minęło. Mama woła, nie każcie jej na siebie czekać. Fajna ogólnie grafika jest, taka trochę retro. Wiem, że nigdy nie posłuchasz. Śmierć to jedyna możliwość. A, i są te dzieci jego. Nie patrz, synu. Bądź silny, silniejszy ode mnie. Obiecaj, że będziesz ciężko trenować. A gdy nadejdzie ta chwila, będziesz gotów. Rzekł, jesteś sam jak palec, zupełnie jak ja. Twój staruszek wyciągnął do mnie pomocną dłoń. Teraz pora mu się odwdzięczyć, zaopiekuję się tobą. Okej? Zgoda? A, może być. O. Halo. Cześć, syneczko mara, rusz swój leniwy tyłek i idź do pracy, co ty na to? Ma Frank tak zrobię. Świetnie, zostawiłem na stole gazetę. Powinieneś znaleźć w niej jakieś ogłoszenia. Tymczasem... Nie mam tego głowy, muszę poćwiczyć już coś na ząb. Dobra, tu mamy samouczek teraz. Będzie świetne jest udźwiękowienie. Na pompki. Chyba będziemy mogli sobie sprzęt nowy kupować. W lodówce powinna być jakaś szama. Hmm, napój i pizza mrożona. A, pizzę muszę mrożoną zjeść. Gazeta. Będziemy mieli pracę. Chyba będziemy mieli różne prace. Bez pracy nie ma kołaczy. Klika.
Teraz ciekawe, czy, czy się nam to zwiększa ten czas. Dawać ciuchy, buty albo motor. No, wyskakuj z fury, komury i tak dalej. Hm. Ha. <laughs> Jasne, weź też kapcie. Chyba masz to. A. Dobra, muszę walczyć. Przypisz do wolnych miejsc umiejętności. A, dobra. A, jeszcze tutaj mamy. Fight! Dobra, Gala Fighter. No, oczywiście się nam to nie uda. No oczywiście, że przegramy. No, już mamy tylko jeden punkt życia. <laughs> Jak mi zasunąłeś? Przegrana. Powinienem mocniej trenować. Właśnie uczestniczyłeś w swojej pierwszej walce. Dziwne uczucie. First fight. Widziałem cię w akcji. Nieźle sobie radziłeś. Odkąd pamiętam, że miałem zabójczy prawy sierpowy. W szkole mówili na mnie nożasty. To, czego brak mi w mięśniach, nazywam refleksem. Hmm. No to refleks. Żaden z ciebie twardziel, ale zasuwasz jak koliber. Chudelek. Nowy talent. A, czyli pewnie zależy od tego, jaki wybór damy, to będziemy mieli inny talent. Nie używasz parasola, gdyż stanowi on dla ciebie śmiertelne <laughs> zagrożenie. Brak siły nadrabiasz zręcznością. Otrzymujesz większe obrażenia, ale częściej wykonujesz uniki. O, to masz dobre. Przywykł się do porządku i wpadnij do mojego biura. Pogadamy. Odwiedź Mika w jego biurze. Zrobiłbyś mi przysługę, gdybyś teraz wpadł też do sklepu Apu i przypomniał o, o moim zamówieniu na tuszę. He. Apu. To Apu to był w tym, e, w Simpsonach. Pieszo oczywiście. Poznaj Micka. A, Micka. Poznałeś Mika, znasz on na sztukę walki jak mało kto. Świetnie się rozumiecie. Dostrzegam w tobie potencjał. Jeszcze zrobimy z ciebie mistrza. To długa i wyboista droga, a pierwszy krok będziesz musiał pozostawić sam. A, postawić sam. Mam znajomego, który przy siłowni prowadzi amatorską ligę. Poprowadzę cię, jeśli pokażesz się z dobrej strony. Wybierz się do siłowni Silvera. Masz do dyspozycji siłownię. Jeśli znudzi się, trening w domu.
Jeśli nie gardzisz groszem, wpadnij tu, coś ci upichcę. Hmm. Podziel się swoją mądrością, aha. Okej. Mogę sobie tak iść normalnie? Dobra, ja chcę wyjść stąd. A, tutaj mamy miasto. Jaką umiejętności? Taktyk. Aha, tutaj mamy różne drogi. Mięso, pancerz. Kurde. Dobra, najpierw sobie trochę popracujmy. Aha. Tak, tak, tak zrobione. Dobra. Kończymy. I idziemy teraz do sklepu. No, żeby sobie coś zakupić. Poznaj Apu. Kup jedzenie. Jakie drogie mięcho. Dobra, napój. A, ten napój też mi daje taki ty. Kupmy sobie mrożoną pizzę. No. Powiedz o dostawie dla Mika. Mik kazał mi przekazać, że wciąż czeka na tuszę, którą u ciebie zamówił. Za, jasne, zajmę się tym. O, tutaj kurde z boomboxem. Mm, mm. Z boomboxem są. Fabuła. Aha. Poznaj Silvera. Liga walk. Nie nasza liga. O, trzeba sobie coś zjeść. Aha, to nie mamy tutaj picia, tylko właśnie jedzenie. Aha, czy możemy sobie spać? Najbliższe walki, żadnej nie, nie mamy walki. Dobra, panie, wyjdź mi stąd. Ej, wyjdź! Aha, dobra. To sobie popracujmy trochę teraz. Hmm, myślę, że tak jeszcze jedno, sobie pięćdziesiąt dolców zdobędę.
Aha, jeszcze mamy spadek tych umiejętności. Dobra, kończymy. Teraz sobie kupujemy jakieś żarcie. Trzeba będzie sobie poćwiczyć. A nie tutaj. Tu jest sklep. Pieszo. Hmm. Poznaj Casey. O, fajnie. Mamy kolejną pracę do zrobienia. Hmm. Co tam daje jeden G? Dobra, zobaczmy, co to jest. Casey. Cześć, ja wspomniał, że szukasz rąk do pracy. Aha, szukam kogoś do rozwożenia pizzy. Najpierw ja muszę sobie tutaj... Dobra, zobaczmy. Hm. Ale gówno. Słabo to do, do dostarczania pizzy mi daje. Dobra, zjedzmy coś, zjedzmy sobie mięsko. Teraz idźmy sobie poćwiczyć trochę. Ej, co jest? Chyba muszę ten, chyba jestem zbyt zmęczony. Natomiast słabiej tutaj daję to. Kurde, ciężko się tutaj w to gra. Hmm. Dobra, może najpierw się zajmijmy po prostu zdobywaniem pieniędzy. Napój. Kurde, to nam daje pożywienie, nie? No myślę, że tak zrobię, że najpierw sobie zdobędę pieniądze. Hmm. I dopiero potem sobie tutaj ogarnę wszystko inne. No, tak zrobię.
Jeszcze jedno. Ej. No, skończ. Fat cat. Gruby kot. Mhm. Czy już nie mam kasy? Discount pięć centów. A kurde, gdzie jest ta kawa? Ja chcę za pięć centów. Ech. Dobra. Potem będziemy dużo, mie-, mieć dużo lepsze właśnie takie te. Okej. Hmm, myślę, że tak mogę zrobić to najpierw. Pieszo. O nie, mamy szczęście zmniejszające się. Bo dawaj. Dobra. Hmm. Ja przypominam sobie, żeby tu to było. Miał, miał. Jakiś koteł. Tak, wiem, wiem, że chcesz jeść. Też jestem głodny. Dekorująca walizka, ciekawe co to. A, ciekawe na co. Aha. Co za dziwne urządzenie, wygląda jak telewizor. Co to może być? Hmm. Nic tego nie rozumiem. No ja też nie. A mi to mało daje. Dobra. Hmm. W takim razie sobie weźmiemy napój. Czy to? Czy to? Hmm. A, odpocznijmy sobie. Kurde, ciężko to jest. Może bym sobie zrobił na łatwym poziomie. Aha, ja od razu wstaję. Jeżeli jest głodny, dobra. Dobra. No, teraz poglądamy telewizję.
Jest. A, dobra, teraz mi to daje trochę. Dobra, idziemy teraz do pracy czy na siłownię? Do pracy idziemy na, na trochę. Zacznij. Myślę, że tak z trzy razy, jeżeli mi się uda, no to zdobędę te pięćdziesiąt dolców. No nie udało się chyba. A. Aha, dobra, czyli to jest pasywne jakieś. Hmm. Dobra, idziemy. Co to zwariowało? Spró- spróbuję to wyłączyć. O, kurde. Co się stało? Wyszedłem tylko na pięć minut. A ci cholerni bandyci w zwierzęcych maskach mnie okradli. O cholera, szkoda, że nie byłem w pobliżu, żeby ochronić swój, twój sklep. Najdziwniejsze, że ukradli kocią karmę i zostawili dziwne ślady. Gdy to był ten kot. Pomogę ci posprzątać. Hmm. Mu. Dobra. Zrobimy to tak. Teraz idziemy do nas, do domu. Kurde, teraz jeszcze telefon dzwoni. Dajcie mi się przespać. Halo. Hej, dzieciaku, mam nadzieję, że nie robisz wszystkiego naraz. Lepiej się skupić na jednej rzeczy. Aha, że tutaj o to chodzi. O, powinienem się skupić na kilku głównych cechach. Hmm, czyli zręczność mamy. Zjedz napój energetyczny. To chyba mało to daje. Dobra, zjedz mi ten napój. Hmm. Teraz próbujemy znowu sobie iść do pracy.
Myślę, że teraz może się uda trzy razy zdobyć. Aha, czyli tutaj też zarabiam. I tak. Hmm, to nie ma sensu, bo tylko dwa, dwa razy zdobywam tutaj kasy. A to kosztuje ile? czternaście. To zobaczymy, ile teraz będziemy mieli. Dobra. Odpocznijmy sobie. A, czyli szczęście nam też się zwiększa. Ale to, to nam dużo lepiej daje. No, poglądamy sobie telewizję i pójdziemy sobie na siłownię. Będziemy pakować łapy. Bo trzeba zacząć wygrywać jakieś pieniądze. A dziewiąty dzień, a no dziesiąty teraz dzień, a ja kurde nic nie zrobiłem praktycznie. Dobra, koniec. Chodźmy na tę siłownię. Cześć, Mik powiedział, że mogę tu poćwiczyć. Że Mik, sądziłem, że odłożysz rękawice na kołek. I że odłożył rękawice na kołek. Jestem Silver, możesz sobie u mnie o, możesz sobie tu poćwiczyć. Czy Mik wspomniał o naszej lidze amatorskiej? Możesz śmiało wziąć w niej udział. Wygląda na to, że nie zgorszy z siebie zawodnik. Dobra. O, kurde, on ma tyle życia, to trochę kiepsko. On się zaraz zmęczy, chociaż to i tak nic nie daje. Ej. No męcz się, frajerze. Nie zmęcz się.
I mnie pokonał. Hmm. Aha, na piąty poziom. Łatwizna, tak. Łatwo wam mówić. Gym. Aha, jeszcze muszę płacić za wstęp. Hmm. Ewentualnie po prostu zacznę od nowa na tym najłatwiejszym poziomie trudności. Zobaczymy, czym się to różni. Czy po prostu te walki będą inne, czy, czy co. A tymczasem się z wami tutaj pożegnam. Więc mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, co tam jeszcze chcecie. Więc do usłyszenia i na razie.